<laughs>
Chcesz grać na jednym padzie, bo wtedy masz ty masz lewą stronę pada jest twoja, a prawa jest twoja.
Nie, nie chcę. Nie chcę tak grać.
No weź, będę cię głaskał po rękach.
Nie chcę tak grać z tobą jednym padem. Nie.
No weź, po palcach ci będę.
Nie. Cię prawdopodobnie nie jestem przygotowana na taki dotyk twój. Dawno mnie nie głaskałeś.
Nie, jak nie? Umyłem się.
<laughs>
Będzie nas elektryzowało. Wiesz, te iskry między palcami.
Myślisz, że jak to jest, jak się ma takiego męża, że cię głaska tylko przypadkiem, jak macie wspólnego pada, nie?
<laughs> Dam, dam, dam! Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Nitek, to jest Bea, gramy w Push Me, Pull You, wersja na PS4, jest już dostępna też wersja na PC. Można grać w 4 osoby, wstaje się na full. My będziemy grali we dwie, można grać na przykład, jeżeli macie jednego pada na jednym padzie w dwie osoby, z tego co się zorientowałem. Mniej więcej wam pokażę tutaj, jak to wygląda, bo to jest dość dziwny temat. I będziemy... A gdzie tu jest ten?
Ja będę stonogą?
Nie no, my będziemy jedną stonogą. Ty będziesz jednym końcem, a ja drugim.
Nie chcę być z tobą jedną stonogą. A będę bardziej tobą czy sobą?
Będziesz bardziej sobą i będziemy się splatać wokół kuli.
Ale głupio by tak, ktoś był taki w połowie tobą, a połowie mną.
Dlaczego?
No taki...
<laughs>
<laughs>
A wtedy wolałabyś, żebym miał twoją górę czy dół? To jest tak jak zawsze odwieczny problem mężczyzn, jakby miały wybrać syrenę, czy woleliby taką standardową, czy odwróconą?
O kuźwa.
Że góra byłaby ryby, a dół byłby normalny.
Ja bym wolała mieć górę i dół swój.
<laughs>
Jednak mimo wszystko.
Ale jakbyś taka syrena, a jakbyś miała mężczyznę tak wybrać, mężczyznę syrenę, to wolałabyś, żeby miał górę normalną, czy żeby górą był rybą, a dół miał męski?
Nie chciałabym tak żyć. To co? No to jest pytanie retoryczne. <laughs>
<laughs> W sumie wtedy by nie gadał. <laughs> Ja jestem odwrotny Minotaurem. Chciałem pokazać, jak...
Po co mi facet z ogonem?
<laughs> No ale to i tak będzie miał ogon.
<laughs> Ale no.
<laughs> Tak czy siak. Kontrolujesz jeden koniec swojego ciała, a twój partner kontroluje drugi. Nie możesz ruszać samoczynnie piłkę, więc musimy się koordynować, żeby tak ją oplatać. Trzeci slajd. Możesz zmieniać długość swojego ciała. Słyszysz? Widzisz, jak fajnie na komendę, zobacz, możesz się tak rozciągać. <laughs>
<laughs>
Czekaj, jeszcze nie doszliśmy do momentu, kiedy gramy. Jeżeli twoje ciało jest...
A patrz, możesz być ten.
Możesz wjeżdżać drugą, no bo jak ten będziemy grali między tymi, między drugimi osobami.
Patrz, patrz, co oni robią.
No właśnie, będzie taka wiksa. Będziemy się ocierać nagimi ciałami. Zobacz, takie spinacze będziemy.
A patrz, tylko głowami się ocierają, bo nie mam innych części ciała.
A tam jak takie, zobacz, jak ten dolny ma takie rączki, takie o nie!
<laughs>
<laughs> Bea by chciała, żebyś Nitek się rozciągnął. <laughs> I teraz można grać właśnie tym. I teraz popatrz, masz tutaj tak, że lewą gałką ruszasz. Patrz, lewą gałką ruszasz. I trochę tak jak u mężczyzn masz. Widzisz, bo tu na dole naciskasz, to wtedy rośnie. A tutaj skurczysz, kiedy puszczasz zimną wodę, nie? To tak jak u mężczyzn. Też z dołu rośnie, z góry się kurczy. Znaczy nie wiem, czy się z dołu kurczy, ale z góry kurczy, ale... I to jest wszystkie guziki.
Nie wiem, jak się kurczy.
Wszystkie guziki. Nie wiesz, jak się kurczy? No górnym tym.
<laughs> Nie wiem.
Zobaczymy. <laughs>
<laughs>
Gotowa jesteś, moja droga?
Nie znam takich sytuacji.
Przepraszam cię za ten stream. Hitbox.tv/Nitek, najbardziej kwasowe streamy w sieci. Nie boimy się w to, co gramy, ponieważ nie boimy się swojej seksualności. Ale zobacz, oni nie mają sutków, oni nawet piersi nie mają. Aha, bo tu możesz wybrać sobie, skonfigurować sobie możesz. Czyli ty grasz przeciwko mnie.
Tak, ja jestem tą jakimiś Japończykami chyba.
Japończykami? Kończyła? No rozgrzewkę.
Co to jest to?
No to są instrukcja.
Jezu.
<laughs> Jaki odgłos jest w ogóle.
A ja?
What the fuck?
Ja jestem tym różowym? Patrzę sobie tak zawinę. Patrz, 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 co ja robię.
Ale naciśnij tu, poczekaj, bo tu...
Patrz, a patrz, jakie to romantyczne.
Ale czekaj, bo to jest więcej niż to. Patrz, patrz, poczekaj, bo teraz naciśnij tutaj, lewy tu naciśnij. Jak palona saleta. Ej, czemu mi tu poczekaj? <laughs> Ratunku! Czekaj, się skurczę.
A ja wyszłam w krzaki.
Ej, zawisnąłem na drzewo, gdzie ty jesteś? <laughs>
Przyszłam. Patrz, jaki ja jestem, patrz. Ja w to nie gram, patrz, jaki ja jestem.
Patrz, jak się obciągam.
Czemu jestem takim pokurczem?
No to rozciągnij się tym dolnym guzikiem. Patrz, jak Spiderman, tak jak pod prysznicem.
<laughs>
Green... O, widzisz, musisz wziąć piłkę i musisz trzymać ją po swojej stronie. Czyli bierzesz piłkę, musisz się zapętlić i ukraść ją na swoją połowę.
Co to było?
<laughs> Jakie były to dźwięki?
Tak?
What the fuck? O, ty, ale weź ty! Musisz tu przepchać teraz. Oh yeah. Oh yeah. O, ty, wyśliznęła mi się. Kurde. Czekaj. Jest na mojej połowie.
No co ma się tak skurcza?
Jest!
Nie rozumiem tej gry.
Punkt dla mnie. Poza. No nie jest w tym różowym. O kurde, teraz jest. Ty patrzcie, jak się nauczyła nagle dwoma gałami ruszać naraz. Weź! Dawaj! Dawaj! Zapętlamy, zapętlamy. Ty, nie zapętlam. Dawaj, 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 tak jest! Ale kiwka!
No co ty spadaj?
Mam ją. Mam ją. My anaconda don't.
A moja co?
My anaconda. <laughs> No.
<laughs>
Dawaj, dawaj. Patrz, oni tam gadają.
No patrz, moja się nie skurcza w ogóle.
Co? No bo to musisz naciskać, to jest od tego są te kurcze.
Patrz, co moja robi. Jakaś kupę.
<laughs> Nie wiem, ale wygrywam. Nie! Nie! Moja głowa poszła w złą stronę. Nie! O kurde, 1-1. Ja poczekam teraz. Nie będę się ruszał w ogóle. To jest najlepsza taktyka, widzę na ciebie. Nic się nie ruszać. Biorę cię. Pożeram cię. Jak modliszka. Nie! <laughs> Jaka cwaniara w ogóle. Kurde, wysunęła mi się piłka z mojego ciałka. Nie! Ale nie leży, nie nabija ci punktów na szczęście. Ty, patrz jak załapała. Patrzcie ją. Patrzcie ją, jak tam kręci w ogóle. Nie ma takiego piłkowania.
Wiesz, że ty robak.
Ej, ej!
<laughs> Fuj!
<laughs>
Nie obmacuj mnie.
Fuj, taka spocona byłaś, fuj.
Zboczeńcu. A ty chyba ty.
Pa jak zdobywam punkt teraz dzięki tobie, popatrz. Ej, ty kurna! Idę tam. Idę tam. Tu cię będę, patrz. Gilał cię po pleckach. Gili, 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 gili. Gili, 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 gili.
Nie wiem skoordynować tylu ruchów jednocześnie.
Kurde, co tu się... No, nie!
Tak.
Nie!
<laughs> Tak.
No muszę trzymać teraz kontrę. Tak! Dobrze. Super. Aaaa! Nie! <laughs> Kurna, wygrałaś.
A skąd mam wiedzieć, ile ja mam punktów?
Masz tutaj u góry 2, 1 jest dla ciebie. Zapraszam. Zapraszam cię. No chodź. Spróbuję teraz wyciągnąć ze mnie.
Dobrze.
Nie! Ej, ale to jest niesprawiedliwe. Ja taki owinięty jestem, jak tasiemiec. Kurde, i wysupnęła mi się znowu. O, dobrze. <laughs> Znowu pauzę włączyłaś, ale wygrałem, to mi to nie przeszkadza. Patrz, jak wygrywam z tobą, moja droga. Moja droga. Nie spychaj mnie! Ej! Co dwie głowy to nie jedna. Co to za faule jakieś? Już wygrywam. Wygrywam. Wygrałem!
Ta gra jest głupia.
To jest... Wszystkie <laughs> zasady są właściwie. Możesz się skurczać i obkurczać. Patrzcie, Beata niby nie wie, a siedzi teraz cicho skupiona, full focus. <laughs> Przysuwam cię, białasku.
<laughs> Białasku.
No bo ja jestem afro-dżownica.
Aha.
O!
No, no, no.
Z jednej strony jestem rudy, a z drugiej strony jestem Bea.
Z jednej strony jesteś brzydki. <laughs>
<laughs> Co? No, bo jestem na swojej połowie, wygrywam.
No, a czemu masz taką wielką tą połowę w ogóle? Ja mam taką małą.
Jaką taką samą? Jest za dużo. O, no kurde! 1-1. Nawet bez dotykania piłki. Nie!
No po co to moja jest jakaś taka tempa?
No bo dwoma naraz się musisz ruszać.
No nie, bo ten mój mi jeden ucieka.
Ty, ale piłka jest po twojej... Aaaa, kurde, tak! No, no, ej! No, nie mogę dosięgnąć! Dawaj! Tak, za planszę! Tak, tak! <laughs> Nie!
<laughs>
Patrz, to Franca nauczyła się!
Nie nauczyłam się.
W ogóle jakiś jesteśmy jak ten, jak makowiec teraz.
Chyba ty.
Dobra, biorę...
Mam ją.
Nie.
Mam ją, wygrywamy! Wygrywamy! Przegryw będzie z Beaty.
Nie.
Będzie przegryw. Będzie. Przegryw będzie. <laughs> Nie!
Nie.
No.
Spadaj no. Ej.
Ej, no puść mnie. Halo. Halo, nie! No, wypchaj! Wypchaj, kurwa!
Wygrałam. Wygrałam. Patrz, moja droga do sukcesu.
O Jezu, jak się wbiłaś w moją dżdżownicę. Nie! Dobra.
Tak.
Dobra, teraz ty masz problem. Ha!
<laughs> Waliłam cię, patrz.
<laughs> Nie! Dawaj tą piłę! A, dobrze!
Nie. Nie, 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 nie.
Dobrze, wbijam, wbijam, wbijam! Tak! Nie ma takiego posuwania. Patrz, jak wygrywam. Daj mnie to. Dzięki, że mi pomogłaś wypchać tą piłeczkę.
Nie.
Aj, trzyma mnie! <laughs> Nie oddam, nie oddam! O nie! Odwinęło mnie! O kurde! Co się stało? Halo? Jak ja ci tam? Gili, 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 toś, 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 tuti, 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 pucki, tucki, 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 pucki, o serduszko, tucki, tucki, gili, gili pod paszką, tuti, tuti,
Nie. Jesteś psychiczny, tak?
tuti, tuti. Nie! <laughs> Jak się tylko zaparło się. <laughs> No dawaj to! Dawaj to!
Bujaj się.
Dawaj! Dawaj to! Mam to, dawaj to! O mój Boże!
Nie! Nie, kurwa, przegrałam.
A, 2-0! 2-0! Nie ma. Nie ma, ty moja paróweczko.
A, bujaj się.
Wygrałem! Ej, wygrałem przypadkiem, <laughs> ale spoko.
Przypadek.
Good job. Zobacz, jak lody se zjadam. Ja jestem Nitek, pamiętajcie łapkować pod filmikiem, to było Push Me, Push Pull You. Chyba jeden z moich najkrótszych filmików ever. <laughs> Dzięki serdecznie za wspólnie spędzony czas i widzimy się w następnej okazji. A nie! Hitbox.tv/Nitek, nie zapomnijcie. Tak. A nie. Jest już flagship jest? No to super. O Boże, oni ma jakiś generator osłon. It's a trap! Ale wleciałem mu w to. O kurde, stój, stój! <laughs>